Siedem wieków po pogrzebie z grobu króla Dionizego pierwszego portugalscy archeolodzy wydobyli miecz władcy. Legendarny zabytek był poszukiwany przez niemal siedemdziesiąt lat. Przeleżał w jego grobie od tysiąc trzysta dwudziestego piątego roku i jak mówią specjaliści, zachował się w bardzo dobrym stanie. To niezwykle ważne odkrycie, mówi archeolog Maria Antonia Amaral, kierująca projektem studiów nad Dom Donisem. Miecze królewskie to rzadkość. Niewiele ich mamy w kontekście europejskim i portugalskim, a szczególnie takich w jednoznacznym kontekście, dodaje uczona. Dionizy był niezwykłym człowiekiem i władcą. Tron objął w roku tysiąc dwieście siedemdziesiątym dziewiątym, zanim ukończył osiemnaście lat i rządził do śmierci w roku tysiąc trzysta dwudziestym piątym. Rozmiłowany w poezji i nauce sam był słynnym trubadurem i przyczynił się do rozwoju poezji trubadurskiej na Półwyspie Iberyjskim. Uważany jest za pierwszego władcę Portugalii, który naprawdę umiał czytać i pisać, o czym świadczy fakt, że zawsze podpisywał się pełnym imieniem. Odnalezienie miecza to ważne wydarzenie, nie tylko dlatego, że uważany był za zaginiony. Mamy kilka mieczy, które są wiązane z królami, na przykład miecz Jana pierwszego Dobrego. Jednak nie mamy całkowitej pewności, czy ta broń na pewno do króla należała. Tutaj taką pewność mamy, wyjaśnia Amaral. Dnia trzeciego listopada pszczyńscy policjanci przekazali pistolet sygnałowy do Muzeum Wojny Obronnej w Rybniku. Dobrze zachowany egzemplarz już niebawem trafi na wystawę. Sprawa miała swój początek w marcu dwa tysiące osiemnastego roku. Wtedy to policjanci otrzymali informację, że mieszkaniec Czarkowa znalazł broń w jednym ze swych pomieszczeń gospodarczych. Obecni na miejscu mundurowi potwierdzili zgłoszenie. Mężczyzna nie znał pochodzenia przedmiotu. Historyczna pamiątka została zabezpieczona i wszczęto postępowanie prokuratorskie, podczas którego policjanci ustalili, że znaleziona broń to radziecki pistolet sygnałowy z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego, kaliber dwadzieścia sześć milimetrów. Ta jednostka broni stanowi wyjątkowy eksponat. Decyzja mogła być tylko jedna. Zabytkowa broń trafi do Muzeum Wojny Obronnej Rybnik trzydzieści dziewięć. Wczoraj pszczyńscy policjanci uczestniczyli w oficjalnym przekazaniu pistoletu.
Sześć lat po odkryciu ogromnego skarbu rzymskich monet w Tomares, gdzie robotnicy znaleźli amfory, podczas prac kanalizacyjnych w parku dziesięć kilometrów od Sewilli w Hiszpanii, archeolodzy i numizmatycy z Uniwersytetu w Sewilli opublikowali pierwszy raport o znalezisku. Archeolodzy szacują, że łączna liczba monet w dziewiętnastu amforach to ponad pięćdziesiąt trzy tysiące. Są to nummi tetrarchiczne wyemitowane po reformie finansowej i monetarnej Dioklecjana w dwieście dziewięćdziesiątym czwartym roku, ale przed reformą z trzysta trzynastego roku. Do badań wybrano trzy tysiące monet z rozbitych amfor oraz dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt osiem, które były rozrzucone. Monety zostały oczyszczone, ponumerowane, sfotografowane, skatalogowane i poddane analizie składu metali. Ta próbka stanowi ponad dziesięć procent całego zbioru monet, co daje archeologom wystarczająco wiarygodną podstawę analizy, którą można ekstrapolować na cały skarb. Badania wykazały, że wszystkie monety, niezależnie od wieku, zostały wsypane do amfor w tym samym czasie. Monety pochodzą z lat dwieście dziewięćdziesiąt cztery do trzysta jedenaście naszej ery. Na monetach reprezentowani są wszyscy cesarze, zarówno Augustowie, jak i Cezarowie, okresu tetrarchicznego: Dioklecjan, Maksymian, Konstancjusz, Galeriusz, Konstantyn, Sewer, Maksymin, Licyniusz i Maksencjusz. Monety Dioklecjana są zdecydowanie najczęstsze w skarbcu. Reprezentowane są również główne mennice imperium. Wydaje się, że dziewiętnaście amfor zapchanych monetami zostało uszczelnionych warstwą wapna i ukryte pod podłogą. Budynek został opuszczony w czwartym wieku i został rozebrany w celu ponownego wykorzystania materiałów budowlanych w szóstym wieku. Nikt nie zauważył, że pod podłogą krył się gigantyczny skarb. Powodem ukrycia skarbu mogła być inflacja, która nasiliła się z panowaniem każdego z cesarzy na przełomie trzeciego i czwartego wieku. To też tłumaczy tak dużą skalę skarbu. Żeby dokonać nawet prostej transakcji, potrzebna była potężna ilość monet. Znaleziono kolejny skarb wikingów. Tym razem do odkrycia doszło podczas wykopalisk archeologicznych prowadzonych na terenie osady wikińskiej w pobliżu miejscowości Taby w okolicach Sztokholmu. W odkopanej urnie znajdowało się osiem srebrnych naszyjników i bransoletek, dwa pierścienie na ramię, jeden pierścionek na palec, dwa koraliki i dwanaście monet przystosowanych do wykorzystania jako wisiorki. Ślady lnu wskazywały, że monety zostały umieszczone w płóciennym worku, które potem zakopano pod powierzchnią ziemi. Skarby znajdują się w nienaruszonym stanie, co jak podkreślają eksperci, jest co najmniej nietypowe.
W jednym konkretnym miejscu terenu naszych prac wykrywacz metali dosłownie oszalał. Wtedy wiedzieliśmy już, że dokonamy wyjątkowego odkrycia. To wykopalisko jest jedyne w swoim rodzaju, powiedział archeolog Magnus Lindberg. Monety są doskonałym przykładem dalekosiężnych powiązań i handlu, który tkwił w Skandynawii w epoce wikingów. Kilka monet pochodzi z Anglii, Czech i Bawarii. Jedna z monet europejskich jest niezwykle rzadka i została wybita w mieście Rouen w Normandii we Francji. Pochodzi z około dziesiątego wieku naszej ery. W skarbie znajdowało się też pięć monet arabskich, tak zwanych dirhamów. Dlaczego ktoś schował taki skarb pod podłogą? Jak na razie motyw jest tajemnicą, lecz według doktora Johna Hamiltona ludzie ukrywali i zakopywali swoje skarby w trudnych i burzliwych czasach. Wszystkie odnalezione artefakty zostały wysłane do jednej z firm specjalizujących się w konserwacji, aby oczyścić i skatalogować niezwykłe tysiącletnie znaleziska. Przełomowe odkrycie polsko-marokańskiego zespołu archeologów. W okolicach antycznego miasta Volubilis w Maroku znaleźli wojskową wieżę obserwacyjną z czasów Imperium Rzymskiego. Tym samym potwierdzili, że istniał tam system obronny, o którym liczni naukowcy pisali, ale żaden nie odnalazł jego elementów. Do dziś. Jak wskazuje polska placówka dyplomatyczna w Maroku, chwaląc odkrycie polsko-marokańskiego zespołu archeologów, po raz pierwszy na terenie prowincji Mauretania Tingitana, północna część współczesnego Maroka, została przebadana wieża obserwacyjna zbudowana i wykorzystywana przez rzymskie wojsko. Prace na stanowisku trwają od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w ramach umowy o współpracy pomiędzy Uniwersytetem Warszawskim a Instytutem Archeologii i Dziedzictwa Kulturowego w Rabacie. Wspólne odkrycia potwierdzają obecność rzymskiego wojska nad stanowisku El Mallali. Jest to przełom w badaniach nad systemem obrony doliny, w której leżało Volubilis, największe miasto w tej części rzymskiej Afryki. Na koniec ciekawostka zwłaszcza dla fanów międzywojennej motoryzacji, czyli o niesamowitej konstrukcji drugiej R P. Samochód, który w stu procentach zasłużył sobie na miano szczytowego osiągnięcia w tej dziedzinie. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym w Państwowych Zakładach Inżynieryjnych Pod kierownictwem inżyniera Zygmunta Okołowa skonstruowano samochód pod nazwą Lux Sport z ośmiocylindrowym silnikiem widlastym V osiem. Był to pojazd, który nawet dziś wzbudziłby zazdrość i pożądanie odbiorców. Luksusowa limuzyna o bardzo elastycznym zawieszeniu, bez problemu osiągająca prędkość stu dwudziestu kilometrów na godzinę na bardzo niepewnych polskich drogach. Konstrukcja w każdym calu unikatowa, począwszy od ramy mającej kształt podłużnicy, poprzez regulowaną wysokość prześwitu, czyli sterowanie podnoszenia wysokości nadwozia, a skończywszy na elektrycznej automatycznej skrzyni biegów oraz bardzo niskim współczynniku oporu powietrza. Na ekranie widzicie nieliczne zachowane fotografie jednego z czterech prototypów oraz unikatowe, oryginalne podwozie, cudem odnalezione na śmietniku zaraz po wojnie. To już wszystkie informacje na dzisiaj w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz jakiś komentarz dla zasięgu. Zapraszam Was również na inne filmy, które właśnie Wam się wyświetlają. Trzymajcie się. Cześć!